Cześć, jesteśmy Justyna i Krystian i razem z naszą córeczką podróżujemy własnoręcznie zrobionym vanem po świecie. W tym tygodniu dalej jesteśmy w przepięknej zimowej Słowenii. Udajemy się na jej wschodnią stronę, by z polecenia wybrać się na jedne z najpiękniejszych term, na jakich byliśmy. Fajnie, że z nami jesteś. Pamiętaj, by zostawić łapkę w górę, jeśli podoba Ci się nasz film i subskrybować nasz kanał po więcej podróżniczych, vanlife'owych treści. Miłego oglądania.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead.
Dzień dobry, obudziliśmy się. Jesteśmy na polu golfowym.
Słowenia to malutki kraj. Przejechanie z jej całkiem zachodniej strony w okolicach Parku Narodowego Triglav na wschodnią stronę zajęło nam zaledwie dwie godziny.
Tak to wylądowaliśmy się, bardzo cieszymy, że tutaj wylądowaliśmy. Jest piękna pogoda, troszkę zimno. I się zbieramy właśnie na ten.
Zimno! Powiem Wam, że spanie na dziko w Słowenii to mnie trochę zaskoczyło, że to w ogóle tak z naszego odczucia nie bardzo idzie. Tak wczoraj widzieliśmy przy termach na Park for Night było napisane, że jest parking. Jeździliśmy, jeździliśmy, nie mogliśmy go znaleźć, a na parkingu tym oficjalnym od term oczywiście jest zakaz kamperów od dwudziestej drugiej do szóstej rano. I na innych takich większych parkingach wszędzie są te znaki poustawiane i powiem Wam, że trochę mnie to tak zaskoczyło i tak w nocy około dwudziestej drugiej szukaliśmy tego, tego miejsca, ale znaleźliśmy to tutaj, które jest pięć kilometrów oddalone od term i jest super, bo to jest prywatny pensjonat, to jest restauracja, właśnie pole golfowe i za dziesięć euro można, można, e, albo wydać w restauracji dziesięć euro i wtedy można tutaj spać, albo kupić coś, bo tam mają sklep z lokalnymi rzeczami, także zobaczymy, co zrobimy. Zaraz tam do góry pojedziemy, jak się ogarniemy. Za ten spokój, który ma się w sobie, śpiąc, to jest to warte wszystkiego. Dzień dobry, YouTube'owi znajomi.
Dobra, Tynka tutaj gadu gadu, a my jesteśmy tacy głodni, <laughs> naprawdę strasznie jestem głodny. I Tynka mi tutaj wmawia, żebym wam opowiedział o tym, Jak to jest super mieć swoją kuchnię. No jest, so, jest super <laughs> mieć swoją kuchnię, naprawdę, bo teraz sobie stoimy na tym, na parkingu i możemy sobie zrobić, co chcemy do jedzenia, ugotować sobie coś fajnego. I właśnie, co, co gotujemy, Tynka?
Co zrobimy? Zrobimy takie super wypaśne kanapeczki, bo mamy jaja, mamy super chlebek, mamy awokado. No i oczywiście później kawka. Kawa, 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 kawa.
Dobra, robimy jedzenie.
Uwielbiam takie śniadania. Powiem wam, że to jest taka, szczególnie dla nas, wiecie, weekendowa celebracja poranka. Zawsze robimy albo jakieś właśnie naleśniki, albo jakieś takie śniadanie jak to. I powiem wam, że wbrew pozorom to jest dosyć szybkie śniadanie, które naprawdę jest wystarczająco odżywcze, że ma się pełny brzuszek na dłuższy okres czasu. Dobra, zabieram się do jedzenia. Powiedzcie mi jeszcze, kto jest u was teamem, który robi jajka, bo u nas najlepsze jajka sadzone robi Krystian, ale kompletnie nie umie zrobić jajek na miękko. Za to ja je umiem zrobić. Jak to jest u was? Umiecie robić jajka na miękko? I jaka jest właściwa metoda? Wsadzacie do zimnej wody i gotujecie? Czy do gorącej wody i gotujecie? Bo ostatnio mieliśmy sprzeczkę na ten temat.
Było pyszne. Jezu, jakie to było dobre. Ale teraz robimy kawę. I tu muszę wam podziękować. A za co? Było tysiąc łapek. A, przyjdzie nowy młynek. A dobra, przyjdzie nowy młynek. A ten, który sobie tutaj już właśnie <laughs> wyciągnąłem, żeby zrobić kawę, będzie używany po raz ostatni. Albo jeden z ostatnich razów. Bo nowy młynek będzie niedługo.
Ja już zamówiłam, słuchajcie, bo ja dokładnie wiedziałam, jaki Krystianowi się marzył. Tak mnie ucieszyła i tak bym mu to kupiła na urodziny. Wy po prostu przyspieszyliście ten proces, także dziękujemy wam z całego serducha. I ja wiem, że to, co was przekonało do zostawienia tej łapki w górę, to jest Krystiana.
A tak jeszcze, ja nie mam teraz urodzin. <laughs> Urodziny mam dopiero w kwietniu, ale Tenka mi zrobiła wczesny prezent najwidoczniej i wy też się dołożyliście do tego. To, także dziękuję bardzo. Tak lepiej. E, nie wiem, jakie wy macie łóżeczki w kamperach, ale mam złote. <laughs> I to nie był, to nie był mój wymysł, ale piąteczka <laughs> naprawdę są super.
Piąteczka.
Fancy łóżeczki. <laughs> Śniadanie jest jedzone, jest godzina dziesiąta, termy otworzyli, także ruszamy! Jeszcze dziesięć euro musimy zapłacić, bo by się prawie zapomnieli.
A termy, do których jedziemy, nazywają się Olimie, tutaj od regionu, w których jest, w którym jesteśmy, to jest około dwóch godzin oddalone od jeziora Bled, gdzie byliśmy wczoraj, także teraz przyjechaliśmy tutaj, przespaliśmy się, jedziemy. A termy te po-, poleciła nam na-, moja koleżanka z pracy, która jest ze Słowenii i patrzyliśmy właśnie w internecie, wyglądały naprawdę spoko, więc jesteśmy mega podekscytowani. W ogóle bardzo ładny region tutaj jest. I muszę powiedzieć, jeszcze chciałam w ra-, w ramach wyklarowania, dlaczego ja tak mówiłam o jeziorze Bled, że na zdjęciach nie robi to aż takiego wrażenia. Słuchajcie, ja jestem z nad Jeziora Żywieckiego, więc dla mnie jeziora to jest coś takiego naturalnego, co mnie aż tak nie zachwyca. Ale muszę powiedzieć, że jezioro Bled wczoraj zachwyciło mnie bardzo. Te góry, to wszystko mega.
Circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can,
A zbieramy się, zbieramy się, jest jedenasta.
but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling. I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye.
My się wybraliśmy. Od godziny dwunastej do pierwszej wszystko tutaj jest dezynfekowane, więc nie ma co wchodzić, jest godzina jedenasta piętnaście. Więc idziemy zjeść jakiś lunch i przyjedziemy tutaj o pierwszej z powrotem i już możemy do wieczora zostać. I tutaj są trzy wielkie różne baseny termalne, jeden dla dzieci, drugi tylko dla dorosłych, trzeci tylko dla, yy, dla wszystkich. I są różne ceny do tego, także ja Wam zrobię zdjęcie. I jak będziemy w środku, uda nam się coś nagrać, to Wam pokażę, jak to wygląda, ale ze zdjęć wygląda wow. Chyba najładniejsze termy, na jakich byliśmy, poza Akładą.
I puste są.
I puste są, nie ma nikogo. Parę osób.
Jesteś.
Jesteśmy z powrotem. Krystian, podobały Ci się termy?
<laughs> Super.
Słuchajcie, trzy wielkie kompleksy, jeden całkiem dla dorosłych i jak się jest tutaj bez obecności najmłodszych, jest naprawdę fajnie, są sauny, są baseny.
Są, są fajne miejsca dla dorosłych, są fajne miejsca dla wszystkich i są fajne miejsca fajne. Jest jedno takie pełne dzieci. Pełne dzieci.
Bardzo głośne, bardzo głośna muzyka, bardzo dużo zjeżdżalni.
Bardzo głośna muzyka, bardzo dużo. Co też jest okej dla dzieci.
Wiecie, no to jest super, jeżeli się ma pociechy, które potrzebują wywalić trochę energii na zewnątrz. Później jest taki jeden, który jest spokojniejszy, też można na zewnątrz wypłynąć.
<laughs> Jest plac zabaw.
Restauracja jest całkiem średnia, ta przynajmniej w tych y, pierwszych, y, w tych pierwszych, w tym pierwszym basenie, ale generalnie było bardzo super i trzy godziny to było zdecydowanie za mało. My wróciliśmy po czterech i jeszcze spokojnie byśmy mogli kolejne trzy tam spędzić, bo było tak super.
Hmm. Dobra, a propos cen. Ceny wyglądają tak, że ja byłem w dwóch miejscach, tak żeby z Anabelą sobie pochodzić, to kosztowało osiemnaście euro. Justyna sobie dokupiła jeszcze te wszystkie, wszystkie, żeby wszędzie można było wejść i to kosztowało trzydzieści dwa?
trzydzieści dwa euro.
trzydzieści dwa euro, także razem zapłaciliśmy jeszcze z jedzeniem około pięćdziesiąt euro.
I są fajne różowe baseny, bary są w basenach na zewnątrz, można wypłynąć na zewnątrz do mroźnego powietrza. Naprawdę.
I naprawdę smutno było stamtąd wychodzić.
Przyjedziemy jeszcze raz?
Mhm.
Jakbyście byli w, okole- w okolicy, to na pewno polecamy i myślę, że na cały dzień.
Popatrzcie, kiedy jest otwarte, kiedy jest dla gości hotelowych, a kiedy można wchodzić z zewnątrz, bo to nas zaskoczyło.
Tak, piątek, sobota nie wolno.
Wybieraliśmy się tutaj dwa dni temu, a tak przez przypadek tutaj wylądowaliśmy dzisiaj i dzisiaj jest w ogóle pierwszy dzień, kiedy można tak sobie z zewnątrz wejść, bo ostatnie trzy...
W niedzielę też można, ale podobno tutaj jest Sodoma i Gomora i po prostu bardzo często nie można już wejść, bo nie ma możliwości.
Aha, no tak.
Jest pełnisieńko.
Dobra.
Uff, jedziemy teraz.
<laughs> Zagadane.
Jedziemy w kolejne miejsce, w które was zabierzemy już w przyszłym tygodniu. Dziękuję wam z całego serducha, że z nami byliście w tym słoweńskim vlogu. Słowenia nas w sobie rozkochała. Zobaczyliśmy tylko, tak liznęliśmy ją, bo chcieliśmy poczuć, jaki ma klimat.
Bardzo fajnie.
I okazuje się, że będziemy tutaj wracać i bardziej zaplanujemy sobie takie lokalne wycieczki, żeby móc ją poodkrywać tak naprawdę, bo podoba nam się tutaj bardzo.
Dobra. Tynka. Przejdź do sedna.
Dzięki, że z nami byliście.
No. <laughs>
Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Subskrybujcie kanał po więcej van life'owych treści.
Dziękujemy patronom też za wsparcie w takich przygodach naszych.
Widziałam, że nowi patroni dołączyli.
<laughs>
Dziękujemy wam z całego serducha. W zeszłym tygodniu dostaliśmy kilka maili. Fajnie, że jesteście. A jakby ktoś chciał dołączyć, linki są w opisie do filmiku. My się widzimy z wami za tydzień o dziewiątej rano.
Trzymajcie się ciepło w niedzielę o dziewiątej rano, tak jak zwykle.
Fajnego poranka, popołudnia, wieczoru i do zobaczenia za tydzień. Cześć!
Tynka, nawet tego nie pakuj, bo nie jedziemy nigdzie. <laughs> Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling. I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink.